Dziś w Myślęcinku bydgoszczanie żegnali lato. Gwiazdą wieczoru była Patrycja Markowska, ale już od godziny czternastej dzień uatrakcyjniały między innymi pokazy sprzętu wojskowego, Luna Park, występy Orkiestry Koncertowej Wojska Polskiego, artystów z klubów garnizonowych, a także formacji Żuki. Zachmurzone niebo potwierdzało niestety fakt, że lato się skończyło.
Na granicy izraelsko-syryjskiej. Dlatego też mogą mieć miano kombatantów. Wokalista, muzyk wywodzi się ze studenckiego środowiska artystycznego klubu Realny z Bydgoszczy. Był wokalistą grupy jazz-rockowej West. Przez siedem lat występował w programie telewizji polskiej Termin.
Kultury i Wypoczynku w Myślęcinku oraz Radio Gra witają na militarnym pożegnaniu lata. I Q, Bajeczny Spa Salon, Fifa, Pizzeria and Grill Bar, wydawca miesięcznika M siedem w Twoim stylu, Centrum Kształcenia Szkoła Pamięci Wojakowskich, Szkoła Tańca Aviva, dawniej Commercial Union, Ubezpieczenia, emerytury, inwestycje, ulica Gdańska dwadzieścia siedem w Bydgoszczy, Bank Ochrony Środowiska, E L S, Bell School of English. Poznaj dwadzieścia jeden powodów, dla których można uczyć się języka angielskiego. Akademia Humanistyczno-Ekonomiczna w Łodzi, Wydział Zamiejscowy w Bydgoszczy, Szkoła z Pasją, Krysport, sklep rowerowy ulica Gdańska sto dwa, Kujawsko-Pomorska Szkoła Wyższa w Bydgoszczy. Twój indeks do przyszłości, nowoczesne kierunki studiów, międzynarodowa kadra.
To ty moja jedyna przychodziłaś wieczorem do cukierni z przemodlenia, z przeomdlenia, senny w parku płakałem.
<laughs> Co ci się podobało?
Konie najbardziej.
Konie i miałaś okazję się przejechać? I co, potrafisz?
Tak.
A który koń najbardziej się podobał?
A jakiś punkt programu się podoba szczególnie?
Żuki jak będą grały.
Super, co się najbardziej podobało?
Atrakcje dla dzieci. Dzieci się bawiły świetnie, postrzelały z łuku.
A tobie co się podobało?
Kamilek. Kamilek. Pani się pyta coś.
Co się tobie podobało najbardziej dzisiaj?
Najbardziej dzisiaj mi się podobały te atrakcje.
A przyjechaliście na jakiś konkretny moment?
Niekoniecznie. Tak po prostu. Tak z nudów.
E, To coś wam się podoba, czy na razie nie bardzo?
Na razie nie bardzo. No, może później coś będzie ciekawszego.
Zostajecie.
Tak, dłużej trochę.